Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, dlaczego uszczęśliwianie wszystkich dookoła w celu uzyskania od tych ludzi docenienia, szacunku, uznania, akceptacji nie działa. Dlaczego to nie działa i co zrobić, żeby uzyskać właśnie więcej tego szacunku, akceptacji i docenienia, za którym wiele kobiet tak bardzo tęskni. Ja się nazywam Małgorzata Trzaskowska, jestem coachem i trenerką rozwoju osobistego, prowadzę Ogród Przemian w w w kropka ogród przemian kropka p l i zapraszam na moją stronę internetową. A teraz jak w temacie. Dlaczego tak wiele kobiet czyni naprawdę ogromne wysiłki, żeby dostać z otoczenia to uznanie, to docenienie, to potwierdzenie własnej wartości? I w tym celu stara się zadowolić wszystkich wokół, odgadnąć ich potrzeby, spełnić ich potrzeby, zadowolić ich wszystkie wymagania, być pomocną, być uczynną, być bezkonfliktową, być zgodną i tak dalej, i tak dalej. A mimo to nie dostają tego, o co tak bardzo zabiegają, czyli nie ma tego szacunku, a wprost przeciwnie, jest nawet, powiedziałabym, większe lekceważenie, niewidzenie, a czasami nawet w skrajnych przypadkach pogarda dla takich kobiet. Co tu, o co tu chodzi? Co tu jest przyczyną? Otóż jest tutaj, mamy tutaj do czynienia z takim podwójnym przekazem, czyli na poziomie świadomym ta kobieta próbuje powiedzieć swojemu otoczeniu, próbuje powiedzieć ludziom: patrzcie, jaka jestem wartościowa, jaka jestem pomocna, jaka jestem przydatna, ile ja rzeczy robię, zobaczcie, jak dobrze to robię, zobaczcie, jak można na mnie liczyć, zobaczcie, jaka jestem bezkonfliktowa, zobaczcie, jaka jestem uczynna i tak dalej, i tak dalej. I doceńcie mnie, zobaczcie moją wartość dzięki temu. Natomiast pod spodem idzie inny przekaz, podświadomy, w którym ta kobieta mówi: tak naprawdę ja jestem mniej ważna niż wy. Tak naprawdę to wy się bardziej liczycie niż ja. Tak naprawdę to wasze potrzeby są ważne, a moje to tam można gdzieś zepchnąć na drugie miejsce, piąte, dziesiąte albo nawet na ostatnie. I tu jest właśnie wytłumaczenie tego zjawiska, że ludzie odbierają ten podświadomy przekaz. To ten przekaz: ja nie jestem ważna, ja się nie liczę, ty się liczysz bardziej. I na podstawie tego przekazu nie są w stanie dać takiej kobiecie zabiegającej o, o szacunek właśnie tego szacunku, ponieważ oni tego szacunku w tym momencie nie czują. Oni nawet być może na świadomym poziomie chcieliby docenić, chcieliby uznać, nawet może świadomie widzą, jakie wysiłki ta kobieta czyni, jak bardzo się stara, jak bardzo jest pomocna, ale gdzieś tam w głębi nie są w stanie jej szanować, bo wyczuwają, że ona nie szanuje samej siebie.
I tu jest właśnie przyczyna. Kobieto, jeżeli chcesz, żeby inni ludzie cię szanowali, żeby cię doceniali, żeby cię uznawali za wartościową, to najpierw ty siebie uszanuj, ty siebie doceń i ty uznaj siebie za wartościową. Dbaj o swoje potrzeby i stawiaj je zawsze na pierwszym miejscu. Ja wiem, że dla większości kobiet to brzmi jak y, definicja egoizmu, ale zapewniam Was, że to jest podstawa y, takiego poczucia, wewnętrznego poczucia, że jesteśmy wartościowe. Jeżeli gdzieś w środku będziesz cały czas czuła, że inni są ważniejsi, że potrzeby innych są bardziej ważne, że moje potrzeby, no to ja mogę później, albo, albo może mogę zrezygnować z tych moich potrzeb, to nigdy nie uzyskasz od ludzi z zewnątrz tego potwierdzenia swojej własnej wartości, a to dlatego, że sama nie wierzysz w to, że jesteś wartościowa. Więc zachęcam Cię do tego, jeżeli pragniesz poczuć się wartościową kobietą, pracuj nad tym, żeby sama sobie dać to potwierdzenie swojej wartości. Żeby sama dla siebie być taką osobą, która siebie doceni, która siebie uzna, która sobie pogratuluje, która będzie stanowiła dla siebie wsparcie, która będzie stanowiła dla siebie pomoc i tak dalej, i tak dalej. Nie czekaj, aż dadzą ci to inni. A już na pewno nie próbuj ignorować i bagatelizować swoich potrzeb po to, żeby spełnić potrzeby otoczenia. Dopiero jak te dwa przekazy będą spójne, czyli ten przekaz świadomy będzie jestem wartościowa i ten podświadomy też będzie jestem wartościowa, bo potrafię odmówić, bo potrafię się na coś nie zgodzić, bo potrafię powiedzieć swoje zdanie, mimo że ono jest inne niż zdanie wszystkich innych ludzi dookoła. Wtedy te dwa przekazy będą spójne i wtedy otoczenie będzie cię odbierać jako wartościową. I ty siebie samą też. Taka drobna dzisiaj, na dzisiaj refleksja. Zostawiam cię z tym. Zachęcam też do obejrzenia innych moich filmików na moim kanale na YouTubie. Zachęcam do wejścia na moją stronę internetową w w w kropka ogród przemian kropka p l. Tam znajdziesz wszystkie informacje, jak można się ze mną skontaktować i jak można ze mną pracować. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.